Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. Ładna, słoneczna pogoda w Wodzisławiu Śląskim, tak jak mówiłem na początku naszej transmisji. No liczymy, że obie drużyny stworzą tutaj fajne widowisko. Odra do tego meczu przystępuje po trzech porażkach z rzędu w spotkaniach domowych. Punkty tutaj wywoziły kolejno Polonia Łaziska Górne, Spójnia Landek i ostatnio KS Dekor Bełk.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Dla przyjezdnych, czyli Kuźnia Ustroń.
Hear me out.
Na środku boiska ustawiony Michał Pietraczyk, który dostał sygnał od sędziego. Rozpoczęliśmy spotkanie Odry Wodzisław z Kuźnią Ustroń. Ponownie kapitan Odry przy piłce, Słodowy w swoim stylu rozrzuca grę na prawą, na lewą stronę boiska jest tutaj Łukasz Gajda. Gajda nawinął rywala, cały czas przy piłce zawodnik Odry Wodzisław. Miękka piłka w pole karne, jeszcze jest okazja dla Roguły, Roguła strzela. No ale to nie mogło zagrozić bramce Kuźni Ustroń. Ponownie Ligocki, piłka już na prawej stronie boiska u Jaworskiego, ładnie pograła teraz Kuźnia. No i spójrzmy, bo już goście są w polu karnym. Odry jest strzał na bramkę, jest pierwsza bramka, którą tracą wodzisławianie w tym meczu. 0-1 prowadzą goście, no a do siatki z numerem 8, jeżeli się nie mylę, trafił Mykola Buj. Ładne otwierające podanie w środkowej strefie boiska, ale teraz niedokładnie goście, przejął to Kalisz. Jest Roguła, no musi się rozpędzić z tą piłką, chociaż on próbował zagrywać do Gajdy. No i stracił futbolówkę, a teraz ruszamy pod drugą bramkę, bo ma okazję Michał Rycka. Michał Rycka strzela i doskonale broni Dawid Wrzosek, który ratuje Odrę przed utratą drugiej bramki. No w bardzo łatwy sposób Kuźnia doszła tutaj do głosu. Strata gospodarza, ale też nie zrozumieli się goście, którzy odzyskali piłkę, ale nie udało im się wyprowadzić szybkiej akcji. A teraz ciężar gry przeniesiony na prawą stronę boiska. Jest Grober, który strzela na bramkę. No i było blisko teraz, żeby zaskoczyć Michała Skocza. No w końcu jakieś uderzenie, w końcu jakieś zagrożenie pod bramką przyjezdnych. A Sikora występował również za granicą w Realu Murcja, w Hiszpanii, w APL-u, Nikozja.
No a dzisiaj jest zawodnikiem Kuźni Ustroń. A teraz zobaczmy, bo jest okazja dla Odry i bramkę strzela Paweł Polak. No w końcu coś tutaj się dzieje przy Bogumińskiej 8. Posłuchajmy brazylijskiej samby. Spójrzmy jeszcze raz na tą sytuację. Dośrodkowanie w pole karne. Niedokładnie wybijają to goście i piłka trafia wprost pod nogi Pawła Polaka. 1-1 w Wodzisławiu Śląskim. Dobrze interweniuje Karabali. Ze swoją akcją wychodzi jednak Kuźnia. Jest Rycka, który po raz kolejny wpada w pole karne. Rycka odprowadzany przez Słodowego, był tam też Kłosek, a teraz mają goście okazję strzału Michała Pietraczyka. Broni to jednak bez problemu Dawid Wrzosek, chociaż Piotr Grober na prawej stronie boiska. Grober, ładny zwód zawodnika Odry. Jest. No była szansa do dośrodkowania w pole karne. Jest teraz strzał na bramkę. Kolejna dobra decyzja i dobre wykonanie. Piłka trafia jednak w boczną siatkę. No szuka gry Wodnicki, ale nie zdecydował się na żaden ofensywny wariant zagrania do swojego kolegi. I ta gra ponownie budowana od linii defensywnej. Kłosek. Ładnie teraz Kłosek zagrywa do Grobera. Grober strzela na bramkę, broni to Skocz. No kolejna okazja dla gospodarza i kolejna dobra decyzja. Szymon Kalisz. Kalisz na prawej stronie boiska, dośrodkowanie w pole karne zablokowane. Skiksowali jednak goście. Jest ten strzał na bramkę, ładnie to wyglądało. No ale nie musiał interweniować. Michał Skocza strzelał z numerem 97 Piotr Grober. No i zabrzmiał pierwszy gwizdek sędziego. Rozpoczęła Odra. Piłka posłana za plecy. No i może być niebezpieczna sytuacja. Doskonała okazja, no ale jeszcze lepsza interwencja Dawida Wrzoska, który ratuje Odrę przed utratą bramki. No dzisiaj bramkarz Odry naprawdę staje na wysokości zadania. A teraz goście mają rzut rożny, dośrodkowanie w pole karne, strzał głową Michała Pietraczyka, no i doskonale Dawid Wrzosek. No świetny dzisiaj występ bramkarza Odry, to trzeba mu oddać. Rozpędza się z piłką Paweł Polak, piłka na lewo do Łukasza Gajdy, Gajda miękka piłka w pole karne, jest strzał na bramkę i piłka przeniesiona nad poprzeczką. No doskonała okazja gospodarzy, ładna, składna akcja. No i niebiesko-czerwoni byli bliscy, żeby tutaj wyjść na prowadzenie. Oglądamy jeszcze raz tą sytuację. Łukasz Gajda w pole karne. Mogą mieć nadzieję kibice Odry, że tutaj za chwilkę coś wpadnie. Szymon Kalisz, dośrodkowanie w pole karne, jest okazja. Jeszcze nie koniec tej akcji. Utrzyma piłkę w boisku Mateusz Słodowy, dośrodkowanie. Z problemami teraz Michał Skocz. No nie wiem, czy ta piłka nie uderzyła w słupek bramki Kuźni. Roguła. Piotr Grober ponownie do Maksymiliana Roguły. Roguła dośrodkowanie w pole karne. Dobra to jest piłka, strzelał Hubert Grober. No ładna akcja Odry. Piłka przeniesiona jednak nad poprzeczką. No ale coraz więcej dzieje się pod bramką Kuźni, która w tej drugiej połowie no wygląda słabiej niż w pierwszej odsłonie. Wrzosek. Wodnicki teraz nie kalkulował, wybija piłkę przed siebie i ma szansę o nią powalczyć Łukasz Gajda. Wygrywa pojedynek z Jaworskim, Gajda w pole karne. Jest znakomita okazja dla Odry, strzał na bramkę, ale doskonale broni Michał Skocz. No najlepsza sytuacja dla Odry w tej drugiej połowie, ale jeszcze nie koniec tej akcji jest Grober Piotr, ładne uderzenie, no świetna akcja tutaj Odry, która jest bardzo bliska strzelenia tej drugiej bramki. No oglądamy jeszcze raz tą sytuację. Maksymilian Roguła do Gajdy. Łukasz Gajda przed pole karne do Kalisza. Kalisz, świetna piłka do Gajdy, no może to jest ten moment. Łukasz Gajda, jest bramka, ale jest też pozycja spalona zdaniem sędziego. No ale świetnie rozegrali to Wodzisławianie, no aż jestem ciekaw tej powtórki, czy faktycznie ta pozycja spalona miała miejsce. Wstrzymał się z tym zagraniem boczny obrońca Odry, ale teraz Słodowy do Kalisza. Jest Kłosek, piłka zwrotna do Szymona Kalisza. Ten w bocznej strefie boiska schodzi do środka. Kalisz, dobre zagranie do Grobera. Jest Grober! I piłka przeniesiona nad poprzeczką. No kolejna świetna okazja Odry, która powinna już tutaj prowadzić. Ależ to ładnie zagrali teraz Wodzisławianie. Wodnicki ładnie sobie poradził, ale powstrzymywany przez rywala, a sędzia kończy to spotkanie. Odra Wodzisław dzieli się dzisiaj punktami z Kuźnią Ustroń. Mecz kończy się rezultatem 1-1, czyli utrzymał się ten wynik z pierwszej połowy. Przypomnijmy, że bramki w tym meczu strzelali Mykoła Boi, który otworzył wynik meczu w 8 minucie tego meczu, a do wyrównania w 37 minucie spotkania doprowadził Paweł Polak. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację z Wodzisławia Śląskiego. Zakończyliśmy rundę jesienną sezonu 2023-2024. Koniec ligowego grania, ale przed nami jeszcze jedno spotkanie. 18 listopada zagramy pucharowe starcie z Rowem Rybnik. Ten mecz zaplanowano na godzinę 16:30. Zapraszamy na stadion przy Bogumińskiej 8, a dla tych, którzy nie mogą się pojawić, przygotowaliśmy oczywiście transmisję na żywo. No a za dzisiaj już bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
Ten mecz komentował dla Państwa Kamil Zrzeniek. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia, spokojnej niedzieli.